Witam serdecznie w kolejnym odcinku z gry Taxi Life. Ja jestem Sławsin i zapraszam na nocną jazdę po Barcelonie. Będziemy dzisiaj jeździć w nocy i zaraz sobie znajdę jakiegoś pasażera tutaj gdzieś na mapie i może tego. Nie jest daleko, 236 mogę zarobić i chyba go sobie wezmę. Długość trasy jest krótka, ale myślę, że sobie przejadę gdzieś tutaj blisko, a później się kogoś może znajdzie gdzieś, gdzie będzie jechał dalej i za większe pieniądze. Żeby więcej zarobić oczywiście. Dobra, biorę tego i jedziemy po pasażera. Tu nic nie jedzie, nic nie jedzie, dobra. Coś tutaj nie tak jest w tej grze, bo mi się kursor teraz pokazał. W ogóle mi nie zniknął z mapy i tak został tutaj. Ale myślę, że to nie będzie miało wpływu tutaj na grę. Zaraz zobaczymy. Wszystko się okaże w praniu, jak to się mówi. Dobra, obracać tutaj mogę. Tutaj w prawo i zaraz gdzieś tutaj ma czekać pasażer. Tam jest 100 metrów jeszcze do niego. Przechodź, przechodź, nie bój się. W takim prostym miejscu sobie stoi i czeka. Bardzo dobrze, nie będę musiał nigdzie kombinować, żeby wjeżdżać między samochody. I jedziemy dalej. Dobra, i tutaj mamy jechać na wprost. Tam był kierunkowa, prawo, lewo. Może jakieś światła by się przydały. Tu jest rondo jakieś, ale my jedziemy na wprost. No, jak widzę tutaj na początku, jak zacząłem teraz jechać, to faktycznie jest mniej samochodów. Mniejszy ruch jest. Czytałem tutaj w opisie, że ma być właśnie różnica między dniem a nocą, że w dzień i w godzinach szczytu ma być większe natężenie ruchu, a w nocy ma być mniej tych samochodów. I na to wskazuje, że tak jest.
Pieszych sporo się kręci teraz. No idź, nie stój, czego się zastanawiasz? Stanie taki na środku i się zastanawia, czy ja faktycznie dobrze idę. Dobra, ale to tak na marginesie. Dzisiaj mam w planach, tak w ogóle, jeździć bezpiecznie i przepisowo, bo też czytałem w opisie, ma to duży wpływ na zadowolenie klienta i też na zarobek, jaki mamy z kursu. Także dzisiaj będę jeździł ostrożnie i przepisowo. I taki jest plan, żeby nie zrobić żadnej stłuczki. Bo już mam na koncie dwie kolizje. Tutaj w grze oczywiście, żeby tam ktoś sobie nie myślał, że ja w realu też tak jeżdżę. No i kliknąłem sobie teraz myszką i nie mogę obracać kamerą. Dobra, naprawiło się. My skręcamy tutaj. Dobra, jedziemy szybko, póki nic nie jedzie. To ja tam nie mogę jechać, żeby go odwieźć, tylko muszę tak naokoło jeździć. No, tam ma być dostarczony. No dobra, chyba nie mogę tak pojechać. To pojadę zgodnie z GPS-em, tak jak wskazuje. Zaraz, bo ja muszę tam za tym czarnym niby Audi. A do tamtej drogi trzeba drugie rondo objechać jeszcze naokoło i dopiero wtedy taka zmyłka. Dobra, ale damy radę. Mam trochę czasu. Pasażer nie traci cierpliwości. Obserwuje dobrze moje wyczyny tutaj na drodze. I wraz tutaj... Aha, już tutaj byłem, dobra.
No to jednak tamtędy się by nie dało dojechać. Nie pocelowałem tutaj w to miejsce. Pasarzer ma wysiąść. Dobra, teraz się udało. I 236,5 euro wpadło. Dobra, tutaj jest jakiś kolejny za 400, też go wezmę. Bo chciałbym kupić tutaj inny samochód, zobaczyć, jakie są jeszcze tutaj samochody i jakie mi się odblokowały. I do pasażera musimy przejechać kawałek. Dobra, ja tutaj sobie zmieniam pas, bo już czeka tutaj pasarzer. Dobra. Dwie osoby chyba wsiadają. Widziałem, dwie stały tam. Tak. I jedziemy odwieźć ich na miejsce. 70 tutaj mogę sobie jechać. A tutaj już jest 50. A tego znaku chyba nie było wcześniej, albo go nigdy nie zauważyłem. Dobra, jedziemy tutaj i zaraz w prawo. No jak tak trochę się jeździ tutaj po tych uliczkach, to idzie w miarę to ogarnąć i zapamiętać, gdzie co jest. To już mniej więcej kilka razy jak przyjechałem, to już kojarzę te okolice i wiem mniej więcej, jak jechać. Dobra, tutaj jeszcze zdążyłem przed nim. Był na tamtym pasie, także spokojnie mogłem sobie przejechać. Nie łamiąc żadnego przepisu, zgodnie z obietnicą, to co mówiłem na początku. Spokojnie na pasach są podświetlone takie lampki, ale nie wszędzie.
Dobra, ale jakiś ruch tutaj jest. Nieduży ruch samochodów. Pieszych jest więcej teraz. No przechodzicie czy nie przechodzicie? Dobra, to ja sobie przejadę, jak wy się namyślacie.
Can you turn on the AC?
Włączyć panu klimatyzację, proszę bardzo.
Thanks.
Dobra, dostałem tutaj jakieś punkty doświadczenia za klimatyzację. Może po jakiejś imprezce i gorąco. Dobra, już nikogo nie ma. No, w dzień więcej samochodów, a w nocy więcej pieszych. Kręcą się po pasach. Jakaś konkurencja stoi. Dobra, ale jeszcze jest tutaj, widzę, 1,5 kilometra na GPS-ie. Przez to może, że jest tyle uliczek jednokierunkowych i żeby stąd wyjechać, to faktycznie trzeba objeżdżać całe miasto. Dobra, znalazłem jeszcze jakiś obiekt. Graffiti 4. Nie wiem właśnie dlaczego po kliknięciu myszką zostaje ten kursor i nie można tutaj obracać głową. Muszę wcisnąć Escape i wraca do normy. Dobra, już tutaj nikogo nie ma na pasach, można jechać. Tu jest chyba w ogóle 30 ograniczenie. No stąd zabierałem pasażera jakiegoś, a ten jedzie obok tutaj.
Ej, dobra. Ale jak widać, nocne życie tutaj w Barcelonie w grze tętni życiem. Dobra, tutaj jest pewnie jednokierunkowa i dlatego muszę objechać to tak. A to jest tam. I żeby tam dojechać, muszę jeszcze jechać prawie kilometr. Dobra. Szybciej będzie, jak dojadę normalnie. Tylko nie po ludziach. I tutaj światełka. Nic nie jedzie. Można śmiało jechać. Dobra, ale zauważyłem też, że nie ma samochodów na ulicach, ale też i nie ma tej policji, która jeździła w dzień. Może tylko na jedną zmianę pracują. No idź, idź. Dobra, niedaleki dystans do przejechania. A w sumie taka mała wycieczka wyszła. Nie wiem, tutaj ci piesi to powinni szybciej schodzić z tego przejścia, jak się samochód zbliża, a nie jeszcze się zatrzymywać. Tak jakby czekali, żeby ich rozjechać. Dobra, tutaj już jesteśmy na miejscu. No, strasznie się odbijają światła w samochodzie z przodu. Bardzo duży refleks jest na samochodzie przed moim samochodem. Dobra, 440 wpadło. Ile mam w ogóle pieniędzy? Nie ma tutaj. Tylko jest punkty, są doświadczenia. I tutaj jest jeszcze ktoś do zabrania za fajne pieniądze. 461 euro. I długość jest średnia, to może będzie jakiś dłuższy kurs. Tylko gdzie my go mamy? Dobra, trzeba stąd wyjechać. Tam z tyłu samochód stoi.
Dobra, tutaj niedaleko, 200 metrów pokazuje, że trzeba dojechać do tego pasażera. Zakazy, uliczki jednokierunkowe. Dobra, ale tutaj mogę sobie... Tak, mogę tutaj sobie skręcić. I teraz tutaj też dwie osoby będą jechały. No przecież jestem tutaj w środku. Serio nie jestem? Dobra.
Hi.
Ale myślę, że tutaj te miejsca, gdzie trzeba zabierać pasażerów, mogłyby być troszeczkę większe, tak żeby nawet stanąć delikatnie, tak jak ja teraz pod skosem, ale w tym zielonym prostokącie, żeby one już funkcjonowały. No tam brakowało dosłownie milimetra, żebym się przesunął delikatnie w bok i to wystarczyło, żeby sobie wsiadł. Dobra, ale nie narzekam, jadę dalej. Tutaj nic nie jedzie, tutaj sobie przechodzą. Uważać na pieszych i na samochody. Dzisiaj jazda bezwypadkowa. Gdzieś chyba się impreza skończyła, ludzie się rozchodzą. Dobra, ty stoisz. A ja jadę prosto. Dobra, tam sobie siedzieli w jakiejś barówie na środku ulicy. No, ciekawie to wygląda. Przez środek przejeżdżają samochody.
No przechodź, przechodź, nie bój się. Tutaj jakiś jest obiekt też chyba. Mam zielone. Ten sobie na środku zaparkował. Myślałem, że ten stoi też tutaj na środku. Światełka mu się nie świecą. 30 ograniczenie jest. Ja już dyszkę więcej jechałem. Dobrze, i tutaj objeżdżamy rondo. Chyba mogę sobie z tego pasa spokojnie przejechać. Dobra, jadę szybciej, bo on mi zaraz wyjedzie tutaj. Tutaj mogę sobie 70 jechać, tak. Dobrze pamiętam.
Będziemy skręcać. Mogę z tego pasa, dobra. I w lewo teraz. Jest godzina 24:09. Na czerwonym przejechał. A czerwony tam było. No w sumie mógł jechać, bo tutaj tylko przejście było. Dobra, a tak się zastanawiam, kiedy się odblokowywują te dalsze części miasta. Czy to jest po jakimś czasie rozgrywki, czy po uzyskaniu jakichś tam punktów doświadczenia. Dobra, tutaj będziemy się zatrzymywać, bo nie znalazłem żadnej informacji o tym. A tam jest spora część miasta zablokowana.
See ya.
Dobra, do zobaczenia. I tak, ocena jest 4 gwiazdki, bez żadnego napiwku, ale 553 euro padło na konto. Dobra, 100 punktów doświadczenia i tutaj są szczegóły bonusu. Aha. Przestrzeganie kierunku ruchu. Wszystko jest na zielono, czyli wszystko jest w jak najlepszym porządku. I ja w tym miejscu będę kończył ten odcinek. Za oglądanie serdecznie dziękuję. Jak się podobało, zostawcie łapkę w górę, napiszcie jakiś komentarz i subskrybujcie mój kanał. Do następnego odcinka, cześć.